Przychodzę do Was z filmem, o którym mogliście nigdy wcześniej nie słyszeć. Przyznaję, że ja sama usłyszałam o nim po raz pierwszy, kiedy moja koleżanka udostępniła pewną rolkę, która nazywała się Coś gorszego niż miłość i były na niej przedstawione filmy, które w większości należały do moich ulubionych filmów, ale również znajdowały się na nim pozycje, o których nigdy wcześniej nie słyszałam. I właśnie w tych pozycjach był film Spragnieni miłości. Stwierdziłam, okej, skoro jest na liście filmów, które mi się tak bardzo podobały, to prawdopodobnie ten również trafi w moje gusta, więc pasowałoby go nadrobić. I tak oto tym sposobem wylądowaliśmy tutaj, czyli w recenzji filmu, który osadzony jest w Hongkongu. To, co chciałabym zaznaczyć na samym początku, to to, że jeżeli chodzi o produkcje nieanglojęzyczne, to ja na swoim koncie mam ich całkiem sporo. Tylko że jeżeli mielibyśmy się skupić tylko i wyłącznie na produkcjach azjatyckich, no to tutaj przyznaję, że mam pewne braki. Więc oglądanie właśnie filmu osadzonego w Hongkongu, kiedy mamy samych Azjatów, no wywoływało we mnie fascynację, jeżeli chodzi o tą kulturę, to jak oni właśnie się zachowywali w sprawach miłości, jak sam tytuł mówi. Było to tak bardzo odmienne od tego, jak to wygląda u nas, w szczególności jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że tutaj są jeszcze lata sześćdziesiąte, czyli ta kultura jest dużo bardziej zaostrzona, jeszcze bardziej zwracają uwagę na te wszystkie reguły, jakie tam obowiązują. No to tak jak mówię, naprawdę jest różnica. Rzuca się to bardzo w oczy pod względem tego, jak twórcy również podchodzą do tego tematu. Jak boją się trochę stawiać te pierwsze kroki, jeżeli chodzi o relacje bohaterów. Później te dalsze kroki w momencie, kiedy ta relacja się rozwija. I no logiczne jest to, że ona powinna się posuwać do przodu, ale widać tutaj po prostu tą delikatność, jak oni to robią, tą lekkość. Jak mimo tego, że ta fabuła idzie do przodu, to oni wciąż z tą relacją starają się postępować delikatnie. Widzowie z jednej strony się domyślają i widzą, że zaczyna coś łączyć więcej tych bohaterów, ale z drugiej strony wciąż jest po prostu ta łagodność przy tym. Okej, bo ja się tak rozwlekam w temacie właśnie tej kultury oraz miłości, a w zasadzie do końca nie przedstawiałam wam fabuły tego filmu, więc pozwólcie, że zrobimy teraz to, co zazwyczaj bywa na początku moich recenzji, a mianowicie poopowiadam wam teraz trochę o fabule. A więc tak, mamy Hongkong, lata sześćdziesiąte. Sam początek filmu pokazuje nam, jak dwójka nieznajomych sobie ludzi wprowadza się do tej samej kamienicy, w pokojach obok siebie. W sensie mieszkaniach, ale oni wynajmują po prostu pokój w nich. Co ciekawe, parę dni później nawet mają przeprowadzkę tego samego dnia i są tam sceny, jak te meble trafiają przez pomyłkę ciągle do innych mieszkań, bo też ten korytarz jest bardzo wąski i spore jest po prostu nieogarnięcie w tym wszystkim. Co ciekawe, sama przeprowadzka odbywa się również bez obecności ich małżonków, bo oboje są w małżeństwach, w których po prostu ci małżonkowie są wiecznie nieobecni. Wyjeżdżają w delegacje i ten kontakt z nimi jest praktycznie zerowy. W sensie jasne, dzwonią do siebie, czasami wracają, ale no nie ma tej bliskości, jaką powinni mieć w małżeństwie. Oglądając jednak ten film, mamy trochę wrażenie, że nasi główni bohaterowie pogodzili się z tym losem już dużo wcześniej. Ich życie wygląda dość przeciętnie oraz monotonnie. Chodzą codziennie do pracy, Wracają o podobnej porze, czasami wychodzą na jakiś makaron, aby kupić coś właśnie do jedzenia, ale nie ma raczej w tym życiu nic ekscytującego albo ponadprzeciętnego. Co ciekawe, jak mają jakiekolwiek interakcje między sobą, mimo tego, że są sąsiadami, ograniczają się tylko one do zwrotów grzecznościowych, w których siebie witają. Chociaż oboje dość szybko zaczynają sobie zdawać sprawę, że mają bardzo podobne ich życie miłosne i obu im brakuje często tej drugiej połówki. Jak się okazuje, później ten element wspólny bardzo mocno ich do siebie przybliża. Okazuje się również, że mają parę wspólnych zainteresowań, które bardzo ich łączą. Trzeba przyznać, że oni po prostu w pewnym momencie bardzo lubią ze sobą spędzać czas. Czują się ze sobą bardzo dobrze przez to, że mają o czym gadać, w czym sobie pomóc. I chociaż wszystko zaczęło się od elementu wspólnego, jakim byli ich małżonkowie, to w dalszej części filmu oni nie są aż tak bardzo istotni. I chociaż temat ich ciągle wraca, bo no jednak jest to coś istotnego w ich życiu, co jednak nie pozwala o sobie zapomnieć, to wciąż mimo to oni po prostu się czują ze sobą dobrze w swoim towarzystwie i naprawdę siebie lubią nawzajem. Też sama konstrukcja tego filmu jest po prostu świetna. To nie pokazywanie twarzy małżonków naszych głównych bohaterów, tylko przedstawia nam to, jak bardzo oni są nieistotni w kontekście całej tej historii. Bo z jednej strony jasne, odgrywają oni spory udział. Przecież jakby nie patrzeć, to cały czas jest o nich mowa. Od tego zaczęło się w zasadzie wszystko, co łączyło naszych głównych bohaterów, ale z drugiej strony to niepokazywanie ich twarzy, minimalizm, jeżeli chodzi o wspólne sceny razem z nimi, trochę daje nam znać, że mimo to są oni bardzo nieistotni w tym wszystkim. Tym filmem się po prostu płynie i wiem, że zabrzmi to typowo, ale naprawdę nie spotkałam się z żadną produkcją, która jakkolwiek byłaby podobna do tej. I tu nawet odnosząc się do tej rolki, ten film jest tak bardzo inny od tych wszystkich, które tam były. Jasne, ma pewne elementy wspólne, ale wciąż nie spotkałam się z czymś, co byłoby podobne do tego, co widziałam tutaj. Dodatkowo sam tytuł w zasadzie opisuje nam to, na czym polega ten film. Spragnienie miłości. Historia dwójki bohaterów, którym naprawdę brakuje tej miłości. Miłości od ich małżonków, którzy są wiecznie nieobecni, którzy nie mają dla nich czasu i dlatego tą miłość trochę odnajdują w samych sobie, ale też nie do końca, bo ta kultura trochę im tego zakazuje. Też to widać w wielu scenach, jak oni po prostu boją być ze sobą widywani, nie dochodzi zbytnio do żadnego zbliżenia między nimi, a mimo to czujemy tą chemię i czujemy tą bliskość ich, to jak bardzo im na sobie zależy, to jak czują się w swoim towarzystwie bardzo dobrze. I no to jak z każdym dniem odkrywają w sobie tą miłość, która na dobrą sprawę nie ma prawa bytu. Nie jest to film dla każdego zdecydowanie, tak nie mogę o nim powiedzieć. On właśnie klasyfikuje się w takich filmach, jeżeli lubimy coś spokojnego, powolną akcję, nie wymagamy od bohaterów aż tak dużej interakcji między sobą, albo właśnie scen, w których dochodzi do jakiegoś zbliżenia między nimi, a mimo to jakby nie słysząc wypowiadanych przez nich słów, wciąż możemy wiedzieć, jak bardzo oni są sobie blisko i jak nie potrzebujemy właśnie tego potwierdzenia w słowach albo w czynach. Wystarczą same spojrzenia i tak dalej. Ja bardzo lubię taki typ filmów, ale wiem, że nie każdy za nim przepada, bo jednak takie filmy charakteryzują się tym, że one są dość powolne, one nie stoją akcją.
Tutaj to widać. Te sceny między sobą przeskakują, a my do końca wciąż nie jesteśmy pewni, kim są dla siebie ci bohaterowie. Na jakim są etapie. Też dużo rzeczy tutaj nie widzimy, tak jak wspominałam, tutaj jest sporo dopowiadania sobie. Dużo nas jako widzów omija i my sami musimy się domyślić, do czego tutaj doszło, albo czy w ogóle do czegoś doszło, bo jakby film nam tego nie pokazuje. Jeżeli to, co teraz wam powiedziałam, was do tego nie zraziło, a raczej zaintrygowało i chcecie to obejrzeć, to śmiało zacznijcie. Tak jak mówię, to jest film, który jest bardzo mało znany. Ja o nim nigdy wcześniej nie słyszałam, a opinie ma naprawdę bardzo dobre. Tylko że no tak jak mówię, on jest bardzo specyficzny, jeżeli chodzi o jego rodzaj. To nie jest taki typowy film, który obejrzelibyśmy w kinie, czy coś takiego. To też nie jest takie Past Lives, mimo tego, że lekko je przypomina trochę swoją konstrukcją, to wciąż no nie jest to wszystko takie samo. To jest naprawdę film inny niż wszystkie, które widziałam do tej pory. Ma taką konstrukcję, że naprawdę cieszę się, że to obejrzałam, bo nie miałam z tym wcześniej styczności. Tutaj tak samo ta muzyka bardzo stoi tym filmem. Kurczę, ja cały czas w głowie mam te piosenki, które stamtąd lecą, które są naprawdę bardzo dobrze pasujące do klimatu tego wszystkiego. Zresztą kostiumy, to w jakie stroje ubierała się nasza główna bohaterka, to tak samo po prostu hipnotyzowało nas, bo były one prześliczne. Ale no, wracając jednak do samej tej historii, no to tak jak mówię, to nie jest film, który jest filmem skierowanym dla szerokiej grupy osób. To jest film, który bardziej jest właśnie skierowany dla takich osób, które lubią tą powolną akcję, te niedopowiedzenia, to jak sami sobie dopisują to, co pomiędzy bohaterami zaszło. To, że właśnie nie trzeba używać tych słów, a po samych spojrzeniach możemy wywnioskować, co się tam wydarzyło albo kim oni dla siebie są. Tym właśnie stoi ten film. Wydaje mi się, że dobrym słowem, który opisze go, jest po prostu to, że nie jest on amerykański. No bo tak jest, to jakby w ogóle nie ma po prostu elementów, które jakkolwiek wskazywałyby na to, że ta produkcja przypominałaby produkcje takie typowe amerykańskie, jeżeli chodzi o melodramaty. Ale no wydaje mi się, że właśnie te słowa pomogą wam trochę bardziej zobrazować, co to jest za film, z czym będziecie mieli do czynienia, jak go zaczniecie. Mi się bardzo podobała również taka prostota dialogów. Tam jest pewna scena w samochodzie, która rozpoczęła się w zasadzie sceną na kolacji. Rozmawiali tam właśnie o dzwonieniu do siebie, nie chcę za dużo zdradzać, ale to jest po prostu scena, która mnie zauroczyła całą sobą, była moją chyba ulubioną z tego filmu, tak samo zresztą scena z parasolką. Te sceny są tak proste i same dialogi w sobie są również żadnym czymś wyjątkowym, rozbudowanym, ale mimo to wciąż to są sceny, które raczej w moim umyśle pozostaną na naprawdę długi czas. Więc no właśnie takim czymś jest ten film, takim czymś jest ta produkcja, serwuje nam coś niezwykle prostego, ale jak się temu przyjrzymy, To jest to po prostu coś, co nas wciąga, hipnotyzuje, czym jesteśmy totalnie zauroczeni i chcemy tego więcej. Teraz może tak trochę w ramach podsumowania. Jeżeli szukacie produkcji, która was po prostu zaczaruje samą sobą, będziecie mieli w niej dużo niedomówień i sami będziecie musieli trochę przypisywać historię oraz akcję temu, co się tam wydarzyło. Będziecie mieli dwójkę bohaterów, którzy totalnie przepadli ku sobie, ale z drugiej strony nie jesteście tego do końca pewni, bo oni też za dużo starają się nie zdradzać. Wydaje mi się, że ten film idealnie się wpasuje osobom, które są fanami takiego Past Lives, filmów, które nie do końca opowiadają nam o miłości, ale o takiej chemii dwójki osób, która totalnie ze sobą przepadła, ale nie do końca jednak jest sobie przeznaczona. Złe miejsce, zły czas, dobra osoba. Tak się to chyba mówi i wydaje mi się, że idealnie opisuje taki typ filmów. Trochę mam ale co do finału i do tego, jak została poprowadzona akcja. Z drugiej strony nie wiem, jak można by było to inaczej skończyć, bo cała ta historia jednak trochę zmierzała do tego punktu i tak musiało być. Ale no mam taki lekki ucisk, jak to zazwyczaj bywa w takiego typu filmach, że chciałabym coś więcej, chciałabym coś innego, ale niekoniecznie tak musiało po prostu być. No tak nie jest niestety w tych filmach i przekonałam się o tym już po prostu we wcześniejszych produkcjach, które trochę właśnie miały te elementy wspólne, co tutaj. No nic, mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała. Wydaje mi się, że chyba nic więcej nie mam do dodania. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji, bo to mi bardzo pomoże. I śmiało dajcie znać, czy w ogóle o tym filmie słyszeliście, albo czy macie zamiar go obejrzeć, albo jaki znacie typ filmu, który jest podobny do tego i jaki byście polecili, bo może akurat nie obejrzałam. No nic, ja się z Wami żegnam i słyszymy się następnym razem. Trzymajcie się i cześć!